Dzień dobry, dzień dobry. O, łowimy, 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 kochani, bawimy się <laughs> i uczymy się czegoś nowego. Także e, niestety e, zakupiłem, mam I X pięć, zobaczymy, co to potrafi, ale powiem wam, że już zrobiło na mnie dobre wrażenie, bo jestem zachwycony. Nie muszę trzymać rumpla, wystarczy lewa, prawa, pyk, pyk, kurde no. Ameryka, kochani, no już teraz to już całkiem przepadłem. Ach, cudownie, jeszcze pogoda piękna, oczywiście jestem na Wojsze z Robciem. Coś tam połowiliśmy, zobaczycie wieczorem. Jest fajnie, ja się bawię, łowię i uczę nowego elektronicznego urządzenia. Tak. No i proszę, aj, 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 spadł, nie zdążyłem, Robcio, ale szczupak. Oj, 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 ładna ryba była, ale powiem wam, kręcą się, zobaczcie. O, są rybki. O, tu idzie ładny, o, ładniutki, także co? Próbujemy dalej. Robcio ma rybkę, ale garbusek ładny.
Ale okoń.
No, Robcio, no, no proszę.
Ty, raz nie trafił.
<laughs>
Taki trzydzieści siedem?
Ładna ryba, Robcio, ładny, ładny.
O, jaki okonek. O, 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 proszę.
Kolejny gatunek dzisiaj był sandacz, szczupaki.
No jeszcze sandacze, okonie.
Tak jest.
No dobra, niech ucieka. <laughs> Ale mówiłem, że chodzą cholery. One tak podchodzą.
No ale ładnie wyszedł.
No i dobra, łowimy. Dawaj, Robert.
Ahoj, marynarzu!
Rozpędź to! Wrzuć piątkę.
A, a czemu ty na stojaka tak?
Bo cały dzień siedziałem i troszkę pośladki mnie.
A, ty masz manię niżkości, bo ustałeś na bakistę.
No.
<laughs>
Przyjemniej.
A.
Ale teraz to...
Saturek z jakimś bocianem na dziobie se płynie.
Ale zobacz, bocian w lewo, bocian w prawo.
<laughs> Bocian do góry!
Jeszcze ryb na róg.
<laughs>
Tam, tam. Myślę, żeby mi ryby pokazał.
A zaraz ja ci pokażę ryby.
<laughs> Dobra, jedziemy, Robcie.
Jedziemy. Turek z rybką.
Piękny, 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 piękny.
Kolejna.
Ładny jesteś, ale jaki, jaki grubiutki ty, Robcio.
No.
Idź, mamusiu. Idź.
Poszedł.
A, szkoda, że nie sandacz.
<laughs>